Ten ranking jest pierwszy, więc historyczny, ale już wiem z deklaracji naszych partnerów, że nie ostatni, więc będziemy się przyglądać bardzo uważnie temu, co się dzieje ekologicznego w gminach. I teraz warto, żebyśmy spróbowali naprawić to, czego jeszcze nie zepsuliśmy, żeby zadbać o czyste powietrze, o czystą wodę, o klimat, który nam się przecież zmienia, co widzimy na naszych oczach.
Myślę, że jako zagadnienie ekologia ma się dobrze. Trochę jest mówienia, ale bardzo dużo działania, jeśli chodzi o gminy, samorządy, które podejmują naprawdę różnorakie działania w różnych sferach, żeby stan poprawności środowiskowej w swoich gminach był właściwy.
W ostatnich latach widzimy, że między innymi dzięki edukacji ekologicznej, ale również i staraniom miasta, orientacja, samoświadomość mieszkańców się zmienia.
W ramach projektu, który dzisiaj się odbył, tego rankingu, udało się zidentyfikować siedemnaście wskaźników, które pozwalają porównywać gminy pod względem ekologii i ochrony środowiska.
Teraz na każdym poziomie należy podejmować działania w zakresie ochrony środowiska, ochrony klimatu, po to, żeby planeta przetrwała i my na tej planecie, żebyśmy przetrwali. Dbamy o środowisko, to dbamy o siebie, tak naprawdę dbamy o zdrowie i działania podejmowane na każdym poziomie, na poziomie każdego z nas, rodziny, gminy, województwa, kraju są niesamowicie istotne.